Witajcie kochani, na przykładzie Audi A cztery dwa zero T F S I, silnik D E M A, bodajże sto dziewięćdziesiąt koni. Przedstawimy Wam proces, jak w naszym zdaniem powinna wyglądać pełna diagnostyka pojazdu, z pojazdu świeżo po zakupie. To auto ma w granicach trzydziestu czterech tysięcy kilometrów przebiegu. Pokażemy Wam, jak taki proces wygląda. W pojazdach nowoczesnych mamy wewnątrz zbiorniczka takie sitko. Je trzeba w odpowiedni sposób wyjąć. Dzięki temu jesteśmy w stanie nabrać sobie pipetą płyn hamulcowy takiej ilości, którą potrzebujemy. Idziemy do maszyny, zweryfikujemy, w jakim stanie jest ten płyn hamulcowy. W tej chwili realizujemy pomiar punktu wrzenia płynu hamulcowego. Już widzimy, że w czteroletnim aucie płyn hamulcowy jest bardzo dobry. Punkt wrzenia płynu hamulcowego dwieście czterdzieści siedem stopni. Zobaczcie, jak działa to, gdy powtórzymy taki test. Jak duże będzie przekłamanie. Dlatego nie wolno powtarzać takiego testu, ponieważ już wygotowaliśmy wstępnie wodę z płynu hamulcowego w próbce, którą mamy w tym miejscu. Zobaczcie, drugi pomiar już będzie dużo wyższy, ponad dwieście pięćdziesiąt stopni. Drugi pomiar nie jest prawidłowy, natomiast w celach funkcjonalności otrzymujemy informację, iż płyn jest powyżej stu dziewięćdziesięciu pięciu stopni, dzięki czemu jest bardzo dobry do dalszej eksploatacji. Ten miał dwieście czterdzieści kilka stopni. Natomiast pamiętajcie jeszcze o jednej bardzo ważnej różnicy. Płyn hamulcowy w układzie się nie miesza, więc dużo wyższa temperatura będzie przy w zbiorniczku, natomiast próbkę powinno się pobierać stricte przy kole. Jednym, drugim, trzecim, czwartym, w zależności ile kół mamy w pojeździe. Wtedy możemy pobrać bezpośrednio z zacisku hamulcowego próbkę i ta próbka będzie bardziej miarodajna. Jeżeli tutaj byśmy mieli pomiar na poziomie dwustu dziesięciu do dwustu piętnastu stopni, wtedy obligatoryjnie pobieramy próbkę z koła, z zacisku przy kole, przy kole i dzięki temu jesteśmy w stanie realizować prawidłowy pomiar stanu płynu hamulcowego w układzie. Procedurę diagnostyczną każdego pojazdu zaczynamy od zapięcia go pod diagnostykę elektroniczną, czyli w tym przypadku akurat jesteśmy podpięci przez V Z D S A, najszybsze możliwe diagnostyczne narzędzie. Tu mamy trochę błędów elektrycznych, później będziemy sobie na nie patrzeć, je omawiać, natomiast nas interesuje głównie to, czy coś się dzieje w silniku.
W silniku błędów nie mamy. Interesują nas parametry tego, jak się zachowuje układ paliwowy. Nie jest w najgorszym stanie, minus jeden przecinek sześć dziesiątych procent. Jest to całkiem fajny wynik. Martwiłbym się, gdyby to było powyżej lub poniżej minus trzy plus trzy procent. Obejrzymy sobie też, jak się zachowuje pod kątem wypadania zapłonów. Te parametry będą zerowe ze względu na to, że silnik nie pracuje, natomiast widzimy, że najwięcej zapłonów ten samochód gubi na drugim cylindrze. Trochę lepiej jest na trzecim cylindrze, pierwszy i najlepszy cylinder czwarty pod kątem pracy. Te informacje też nam dużo dają w momencie, kiedy będziemy diagnozowali ten silnik pod kątem układu e, korbowo-tłokowego, czyli szczelności cylindrów czy e, ciśnienia kompresji. Będziemy wiedzieli, czy te parametry, które mamy tutaj wyświetlone, pokrywają się z tym, co nam wychodzi na testach kolejnych. W tej chwili realizujemy test szczelności układu dolotowego oraz samego stricte silnika dzięki maszynie Bosch S M T trzysta, która produkuje nam w tej chwili gaz. Tam jest odpowiednia chemia, ta chemia jest podgrzewana, z tej chemii wytwarza się dym. Dzięki temu napełniamy silnik dymem. Ten dym jest bardzo bezpieczny i dla o-ringów, i dla oleju, więc możemy to robić bez najmniejszego problemu, uszczerbku dla mm, elementów wykonawczych wewnątrz silnika, co jest bardzo ważne. Testujemy, sprawdzamy. W tej chwili widzimy, że nie widzimy tutaj żadnego poważnego wycieku, natomiast no, ta maszyna nam nie gwarantuje stu procent sukcesu, to jest dziewięćdziesiąt procent, ponieważ ani mikropęknięć, ani dziwnych nieszczelności zalepionych dymem, albo które powstają powyżej ciśnienia zero przecinek pięć bara, tak? No bo tutaj pracujemy w ciśnieniu do pół bara tak naprawdę. Nie jesteśmy w stanie zdiagnozować, zweryfikować. Więc wszelkiego rodzaju zapocenia, nieszczelności wokół takiego silnika powinny być ewidentnie eliminowane, czyli uszczelniane, doszczelniane. Taki proces powinien się odbywać. Natomiast zobaczcie, że w tej chwili silnik jest nabity ciśnieniem. Wystarczy, że odkręcę korek. Widać, że na maszynie nam ciśnienie spadło, a przy okazji akurat już skończył się proces, wyłączyła się, ale z silnika wydostaje nam się ładny, gęsty, biały dym. Dzięki temu jesteśmy w stanie zobaczyć, jak to powinno pracować. Pomimo tego, że klient posiada informację, iż przegląd okresowy w tym samochodzie był robiony całkiem niedawno, ponoć, my weryfikujemy te wszystkie elementy. W tej chwili otwieramy puszkę z filtrem powietrza. Zobaczymy, w jakim stanie jest filtr powietrza. Wiecie, ktoś rzeczywiście wymienił filtr powietrza. Jest to naprawdę w bardzo ładnym stanie, dlatego tylko sobie odkurzymy wewnątrz puszkę i filtr powietrza zostawiamy. On jest jak nowy, więc nie ma sensu jakby naciągać klienta na koszty związane z wymianą filtra.
Idealny. Zostawiamy go. Także w tej chwili realizujemy proces związany z e, sprawdzaniem ciśnienia oleju. Tu w tej chwili mamy taką sytuację, że silnik jest totalnie zimny. Chcemy Wam pokazać, co się dzieje na zimnym silniku z ciśnieniem oleju. Mamy trzy i siedem bara ciśnienia oleju na zimnym silniku, czyli zawór regulacyjny ciśnieniem oleju w tym momencie był w stu procentach otwarty. Przejdziemy sobie do takiego ciągłego pomiaru ciśnienia oleju. Dzięki temu będziemy w stanie patrzeć, co się dzieje cały czas. Ciśnienie w silniku jest trzy i osiem bara, silnik jest zimny. Słuchajcie, w dokumentacji, czy H G S daty, czy w innych dokumentach w tej chwili nie ma informacji odnośnie prawidłowego ciśnienia oleju, ale tak jak widzieliście, z trzech i pół bara ciśnienia na zimnym silniku, na niskiej temperaturze oleju, do momentu, kiedy się silnik nie zagrzał, nie zrzucał tam temperatury, czyli cały czas mieliśmy około trzech i pół do czterech bar ciśnienia oleju. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby mieć odpowiedni stan ilości oleju w misce olejowej, ponieważ ten olej jest błyskawicznie wyciągany z niej, więc ten obieg oleju jest bardzo dynamiczny i bardzo szybki, po to, żeby to ciśnienie oleju było odpowiednie. W tej chwili mamy ciśnienie oleju w granicach półtorej bara, jeden przecinek pięćdziesiąt pięć bara na wolnych obrotach. Podniesiemy sobie w tej chwili ciśnienie, obroty na dwa i pół tysiąca obrotów. trzy tysiące obrotów. Zawór zadziałał, przełączył nam od razu na wysokie ciśnienie. Trochę jest dziwne to, że on nam w tym dolnym zakresie się nie, nie reguluje nam ciśnienia oleju. Półtora bara to jest taki średni stan, bym powiedział, ciśnienia oleju. Zobaczymy, co się wydarzy po płukance, po zastosowaniu e, tej chemii w postaci Cerateka Liqui Moly. Zobaczymy, jak się ten silnik po tym zachowa, jeżeli chodzi o ciśnienie oleju. Na chwilę obecną to ciśnienie jest takie pośrodku. W starszej generacji silnika wiemy, że to ciśnienie było między jeden i dwa a dwa i jeden bara. W tej chwili czekam na odpowiedź z Volkswagena. Za chwilę ją powinniśmy dostać, będziemy wiedzieli dokładnie, jakie to ciśnienie powinno być.
Dobra, słuchajcie. Rozpoczynamy dalszy etap, czyli w tej chwili wlewamy płukankę do silnika. Wlejemy sobie płukankę do silnika. Realizujemy proces wymiany oleju. Płukaneczka, pół litra na pięć litrów oleju. Uruchomimy silnik. dziesięć minut pracy na wolnych obrotach. Jesteśmy w trakcie cały czas, już minęło około pięciu minut. Jesteśmy w trakcie cały czas badania tego silnika. Oczywiście na nagraniu nie pokazujemy Wam dziesięciu minut pracy silnika na wolnych obrotach, bo to nie ma najmniejszego sensu. Korzystamy sobie z kilku produktów Liqui Moly, które bardzo fajnie działają, bardzo fajnie pracują. Już nawet o dziwo słychać, że ten silnik na płukance się trochę wyciszył, co jest bardzo fajnym rezultatem. Pytacie nas bardzo często o oleje. Akurat jeżeli chodzi o oleje silnikowe, nie stosujemy olei marki Liqui Moly, ponieważ korzystamy moim zdaniem z zupełnie innego rodzaju oleju. Nie będziemy się porównywać, nie będziemy ich odnosić. Uważam, że produkty, których używamy olejowe, są na najwyższym możliwym poziomie, który ja akceptuję i dlatego stosujemy trochę inne produkty. Natomiast jeżeli chodzi o uszlachetniacze, czyli właśnie Cerateka czy płukanki Liqui Moly, to są produkty, które są naprawdę w pełni bezpieczne i możecie ich sobie korzystać. To są naprawdę świetne produkty. Zobaczycie, co się tutaj będzie działo dalej. Słuchajcie, dostaliśmy już informację oficjalną z Volkswagen Polska dotyczącą prawidłowego ciśnienia oleju w tym silniku. Prawidłowe ciśnienie oleju w tym silniku jest pomiędzy zero przecinek osiemdziesiąt pięć bara a jeden przecinek sześć bara. Także mamy cały czas wzorowe ciśnienie w tym silniku. jeden przecinek czterdzieści sześć do jeden przecinek pięćdziesiąt dwa bara. Jest to naprawdę wzorowe ciśnienie. Przy dwóch tysiącach obrotów powinien mieć również w granicach do jeden przecinek sześć bara, czyli poniżej, od jeden przecinek dwa do jeden przecinek sześć bara. Powyżej trzy tysiące siedemset obrotów powinien mieć trzy do czterech barów ciśnienia. On nam generuje nawet ponad cztery bary przy trzech i pół tysiąca obrotów, więc jest naprawdę pod kątem ciśnienia oleju ten motor jest bardzo, bardzo zdrowy. W tej chwili kończymy właśnie dziesięciominutowy czas, w którym e, pracowała płukanka razem z olejem w tym silniku. Gasimy silnik i rozpoczynamy procedurę wymiany oleju w silniku. Wymianę oleju nic bardziej prostego chyba nie ma w mechanice, ale warto jest najpierw sobie otworzyć całą górę, czyli otworzyć korek wlewu oleju, otworzyć sobie, wykręcić sobie filtr oleju, wtedy nam a, no, sprawa fizyki po prostu lepiej ten olej ścieknie do całej miski olejowej, z całej podstawy filtra oleju wszystko nam ścieknie. Jedziemy do góry, zlewamy cały olej. Jesteśmy w trakcie dalszej diagnostyki oraz prac serwisowych przy A cztery. Wkładamy sobie nowy korek, nowy kupiony Waso, ponieważ wyrabiają się pod nimi sprężyny. Silniki T F S I, T S I. Dlaczego od jakiegoś dłuższego czasu stanowią tak duży problem wśród użytkowników? Choćby dlatego, że te silniki bardzo często wymagają tak zwanych profilaktycznych serwisów albo wymagają profilaktycznych napraw lub jakichś zabiegów, które w pewien sposób przedłużą nam żywotność komponentów. To auto ma trzydzieści cztery tysiące kilometrów niecałe, więc nie spodziewam się tutaj żadnych kosmicznych problemów. Natomiast klient zażyczył sobie przeprowadzenie pełnej pozakupowej diagnostyki oraz przeprowadzenie wszelkich prac, które mogą wydłużyć żywotność tego silnika, tak? Czyli oraz skrzyni biegów, bo to jest bardzo ważne. Jesteśmy w trakcie wymiany oleju w skrzyni biegów. W tej chwili kończymy wymianę e, filtrów. E, skończymy sobie wymianę filtrów, poskładamy sobie do końca, zalejemy olejem silnik i dokończymy prawi-, ustawienie prawidłowego stanu oleju w silniku. Jesteśmy w dalszym mm, etapie prac serwisowych przy Audi A cztery. E, wykręciliśmy sobie świece. Świece nie wyglądają najgorzej, poza tą jedną, która jest... My to nie wiemy, dlaczego jest mokra. Jest mokra, ale to nie jest, to nie jest olej, to nie jest benzyna. Ciężko jest powiedzieć, co to jest. Czy to jest jakiś smar, na który ktoś to wkręcił? Naprawdę jest ciężko to powiedzieć, co i jak. Spalanie mieszanki widać, że po świecach, że nie było niczym zakłócone. Natomiast no, są już wyeksploatowane. Mają już swój czas, e, mają ponad trzydzieści tysięcy kilometrów, najprawdopodobniej są tutaj w tym aucie od początku, w oryginale. Niestety Nie jestem w stanie ustalić daty z niej produkcji, natomiast najprawdopodobniej e, są to świece od nowości w tym pojeździe, dlatego wymieniamy je na nowe. Korzystając z okazji, że mamy wykręcone świece, zanim wkręcimy nowe, zmierzymy szczelność cylindrów oraz kompresję na cylindrach. Słuchajcie, odmę należy wymieniać na oryginalną. Dlaczego? Ponieważ krosy w systemach są bardzo często błędne, jak i rodzaje silników są najróżniejsze. Jeżeli założycie na przykład do tego silnika odmę, która nie jest do niego dedykowana, ją zamontujecie, ona będzie pasowała fizycznie, nawet <laughs> będzie podobna uszczelka, albo nawet taka sama. Będą wszystkie podłączenia pasowały, ale jej praca nie będzie odpowiednia, a szczególnie mówimy o pracy tych wszystkich, tego grzybka u góry, który nam odpowiada za to, żeby ten olej odseparować i z powrotem go tym kanałem spuścić do miski olejowej. Dzięki temu, że mamy wypłukany silnik, przedłużamy jego żywotność. Przedłużamy żywotność w układzie korbowo-tłokowym. Płukanka ma za zadanie wypłukiwać nadmierną ilość nagaru z silnika. Więc robiąc to co każdą wymianę oleju, ta żywotność układu korbowo-tłokowego na pewno nam się wydłuża. Ok, mamy wymienioną odmę. Za chwilę przejdziemy do pomiaru kompresji i szczelności cylindrów. Próbuję. Pięknie. Ustawiamy się, Artur, na kolejne dwa. Uwaga, zapnę go. Dobra. Przejdź do następnego pomiaru.
Jesteśmy po teście utraty ciśnienia w cylindrze. Jak widać, silnik jest wzorowy. dwa procent czwarty cylinder, dwa procent cylinder pierwszy, trzy procent cylinder trzeci i trzy procent cylinder drugi utraty ciśnienia. To jest nowy silnik praktycznie, więc tutaj nie <laughs> mamy się do czego czepiać. Ma wzorową szczelność. Bierzemy pierwszy cylinder, stopień sprężania. Poproszę. Dziękuję. Prawie szesnaście bar. Próbujmy. Dobra. Poproszę. Poproszę. Dziękuję. Ok, szybka analiza. Wszystkie cztery cylindry, tym razem w kolejności. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. szesnaście, szesnaście, piętnaście, dziewięćdziesiąt dziewięć, szesnaście bar. Po prostu e, idealnie nowy, zdrowy silnik. E, nic dodać, nic ująć. Zakładamy nowe świece, ciśnienie oleju wzorowe, kompresja wzorowa, szczelność cylindrów wzorowa. Pod tym kątem nie można się do niczego przyczepić. System odmowania założony jest nowy, świece nowe, zakładamy, składamy. Przechodzimy do kolejnego etapu prac przy tym aucie. Kochani, wiemy już, że silnik jest bardzo zdrowy, prawie jak fabryczny. No ale nie zaszkodzi o niego zadbać. Zadbamy o niego poprzez dolanie Cerateka do silnika.
Jeszcze magiczne zaślepki. Wlejemy sobie Cerateka. To jest takie ładne mleczko. Cerateka, Cerateka powinno się wlewać najrzadziej raz na pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ja bym sugerował, żeby go wlewać co drugą lub trzecią wymianę oleju. Wystarczy w zupełności. To naprawdę działa. Pamiętajcie, żeby go wlewać do świeżego oleju, a nie do starego, bo to trochę nie ma sensu. Trzeba wypłukać porządnie motor, najlepiej płukanką. Później wlewamy świeży olej wysokiej klasy i finalizujemy wszystko dolaniem Cerateka. Zamykamy. Słuchajcie, profilaktyka to jest to słowo, które się bardzo mocno powtarza w tym odcinku przy tym, jak w ogóle dbać o silniki i samochody tuż po zakupie, jak i w dalszej eksploatacji, bo to się tyczy też całkiem dalszej eksploatacji. Jet Cleantronic firmy Liqui Moly, do tego specjalna chemia. Jest to urządzenie, dzięki któremu jesteśmy w stanie myć na samochodzie nasz układ paliwowy. Dlaczego z tego korzystamy? Ponieważ uważam, że jest to jedyny system, który na dzień dzisiejszy działa. Nie rozwiąże on problemów uszkodzonych wtryskiwaczy, czyli jak już jest za późno, to niestety, ale już nic z tym nie zrobimy, nie uda się. To, to nie tak działa, że to jest cudowne lekarstwo na wszystkie bolączki świata. To jest po prostu chemia, która nam pozwala domyć układ paliwowy, pozbyć się nagaru, a dzięki temu przedłużyć żywotność układu paliwowego. O, tak się zwiększa ciśnienie. Mamy go odpowietrzonego. Słuchajcie, maszynę mamy podłączoną do układu paliwowego. Uruchamiamy pojazd na pół godziny. Pół godziny będzie sobie pracował na wolnych obrotach. Dzięki temu usuniemy wszelkie zabrudzenia, które są na układzie paliwowym. Czy to jest na górnej, czy na dolnej listwie paliwowej, nie ma to znaczenia. Próbujemy go uruchomić. Zobaczcie, auto pracuje z pierwszego strzału, bez najmniejszego problemu. Pracuje w pełni poprawnie. Ma w tej chwili ustawione ciśnienie robocze na pompie podającej z zbiornika cztery bary dla bezpieczeństwa. I tak podpiętą maszynę Zostawiamy na około trzydzieści minut. Silnik, pracując na wolnych obrotach, będzie się czyścił. To jest zabieg, który polecamy każdemu użytkownikowi T F S I, F S I, T S I, każdemu silnikowi z bezpośrednim wtryskiem, każdemu silnikowi z pośrednim wtryskiem, gdzieś, gdzie ten układ paliwowy jest jeszcze do uratowania, żeby drastycznie zmniejszyć koszty, które trzeba ponieść przy wymianie całego układu paliwowego. Takie mycie to nie jest duży koszt, bo przyjmując, że wymiana całego układu paliwowego w takim silniku, jak tutaj mamy, czyli osiem wtryskiwaczy, to jest koszt bagatela około piętnastu do szesnastu tysięcy złotych. Mycie to nawet nie jest jeden procent. Słuchajcie, auto jest w tej chwili podłączone tak, jakby chodziło na paliwie praktycznie, czyli tutaj mamy główną linię zasilającą, która jest puszczona bezpośrednio z powrotem do zbiornika. Pompa w baku chodzi normalnie, komputer odczytuje wszystkie parametry pracy silnika normalnie, a nasza maszyna jest bezpośrednio podłączona tym wężem bezpośrednio do pompy wysokiego ciśnienia, więc myjemy cały układ. Pompę wysokiego ciśnienia, myjemy górną listwę wtryskową i dolną listwę wtryskową. Znaczy, kolejna bardzo istotna rzecz e, przy tej procedurze mycia układu paliwowego jest to, że możemy tego dokonać w każdej chwili. To nie ma znaczenia, czy jesteście przed wymianą oleju, po wymianie oleju. Ten proces nie ma nic wspólnego z układem smarowania silnika, więc nie jest wymagana żadna dodatkowa operacja. Czy to będzie silnik benzynowy, tak jak w tym przypadku, czy to będzie silnik diesla? W silniku diesla musimy wymienić filtr paliwa. Tutaj w tym przypadku nie musimy nic robić więcej. Silniki benzynowe, gdzie podpinamy się w miarę bezpośrednio blisko pompy paliwa wysokiego ciśnienia, nie musimy niczego dodatkowego robić. Także jest to bardzo fajny proces, stosunkowo niedrogi, a naprawdę robi świetną robotę.